Witam na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj zajrzymy, co się kryje we wnętrzu magazynu, magazynu czterdzieści cztery koty. Jest to magazyn, już patrzymy, styczeń, luty, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć jego cena. Jest to magazyn od wydawnictwa Media Service Zawada. Disco, latarka i naklejki w środku jest. Za chwilę rozpakujemy, ale najpierw zobaczymy, co się kryje we wnętrzu. Na pomoc babci książka z przygodami arcykotków. Zdradzę, że ona już za chwilę będzie też na naszym kanale, będzie jej recenzja. Jest to nowa bajka i są to nowe magazyny, książeczki bardzo fajne, kolorowe. I te kotki przeżywają fajne przygody. W pierwszej książeczce będą ratować swoją babcię. I to jest historia, którą przeczytamy również w książeczce, tylko tutaj ona jest, no tak powiedzmy, troszkę skrócona, a w książeczce mamy jednak trochę więcej stron. Tutaj jest plakat, plakat z kotami, oczywiście trzeba go pokolorować. I dalej mamy zadania, zadania. Pamiętasz, co się wydarzyło, czyli na zapamiętanie tej treści, prawda czy fałsz, jest kolorowanka, są arcykotki, które są przeurocze i przesłodkie. Kotek, klopsik, tutaj też musimy mm, zrobić, wykonać zadania. Są nawet zabawki z tymi kotkami. Tutaj mamy zapowiedź właśnie też zabawek. No i dalej piszemy ich imiona po śladzie. I jest też co nieco prawdziwych kotków. Więc tak wygląda wnętrze magazynu. Jest zapowiedź już kolejnego numeru dwudziestego, od dwudziestego siódmego marca. Kociastyczny telefon z etui plus naklejki. Będzie on już wkrótce. Arcykotki nadchodzą. I są naklejki z kociaczkami oraz latarka. Latarka, sprawdźmy jak, la-, <gasps> jak latarka świeci. Wow! Ale imprezka, wow, ale ekstra latarka. No prawdziwa disco latarka to jest. Ale cudowna! I to jest dodatek, to jest prezent do magazynu czterdzieści cztery koty. Oficjalny magazyn, nowość na rynku od wydawnictwa Media Service Zawada. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam, do usłyszenia.